Cześć, kolejny filmik, aktualizacja Waszyngtonii. Jak tam się trzymają? Można powiedzieć, to jest w najgorszym stanie, bo wypuszczę kolejny oczywiście tam listek. Tutaj liście takie przebarwione, wiadomo, mało słońca, ziemia lekko wilgotna. Muszę powiedzieć, żeby jeszcze mniej podlewać, bo za dużo trochę. Najmniejszy pieniak, ale to jakoś tam się trzyma, wiadomo, w Waszyngtonie ciężko zimują. Kolejna, ta największa, można powiedzieć, ma liście. Tu już też się jeden rozdziela. Pieniek już dużo grubszy. Wiadomo, powoli tam się wyciąga, ale jakoś sobie daje radę. I trzecia też już listek zaczyna się rozgałęziać, czyli jak widzicie, jest taka zależność, że ile to wypuściło liści? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siódmy, ósmy liść już zaczyna się powoli rozgałęziać. Zazwyczaj przeciętnie na tym, co tu widzę, dają sobie radę, już są takie fajne, mają, można powiedzieć, do końca liścia jakieś 30-40 centymetrów. W lato oczywiście większa doniczka, pełne słońce, nawóz. Myślę, że będzie fajnie. Dobra, taki krótki filmik, bo w innym pomieszczeniu to mam. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.